Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika w grze Diablo cztery. Znajdujemy się w suchych stepach. Poradnik dotyczy... No nie, jakiś ziomek się tu pojawił.
Nie mam dość energii. Nie jestem jeszcze gotowa.
No, to na czym skończyłem? Poradnik dotyczy ołtarzu Lilith. Znajdujemy się w suchych stepach równiny Dindai. E, już wam pokazuję, oddalę na maksa kamerę, gdzie to dokładnie jest. Dobra. No i tutaj jest ołtarz Lilith. Już wam pokazuję z bliska. No, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!